W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, dzisiejszego dnia obchodzimy święto ku czci apostołów Szymona i Judy Tadeusza. Apostołowie są fundamentem Kościoła. Ich wybrał Chrystus Pan, aby szli i głosili Jego naukę aż po krańce ziemi. Jedną z cech Kościoła, jego istotnych znamion jest właśnie to, że jest on apostolski. Co oznacza z jednej strony, że sięga aż do czasów apostolskich, czyli że biskupi są sukcesorami apostołów, ich następcami. Ale również oznacza to też i to, że nauka, którą wierzymy, jest tożsama z tą nauką, jaką otrzymali apostołowie od naszego Pana Jezusa Chrystusa. Inaczej mówiąc, wierzymy w to samo i tak samo. Rozumiemy te prawdy, jak apostołowie je rozumieli. Święta apostołów, które uroczyście obchodzimy, są dla nas też i okazją do podziwiania ich wielkiego trudu, z jakim wypełniają oni wolę Jezusa, aby wszystkim głosić prawdę. Idźcie więc, mówi Chrystus, i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. Apostołowie nie lękają się przeciwności i wrogości ze strony świata. Gotowi są nawet własnym życiem przypłacić wypełnienie tego zadania, jakie otrzymali od Chrystusa. Tak się też i stało. Umarli śmiercią męczeńską, dając świadectwo swojej wierze. Apostołowie byli posłani zatem głosić naukę Zbawiciela wszystkim ludziom, ale pamiętać należy, że świat, do którego zostali posłani, nie był przyjazny dla prawdy, którą oni mieli głosić. Nasz Pan przygotował apostołów, mówiąc otwarcie, co przeczytać możemy w dzisiejszej Ewangelii, o tym, że ich dziełu sprzeciwiać się będą. Jeżeli was świat nienawidzi, wiedzcie, że mnie pierwej nie znienawidził. Gdybyście byli ze świata, świat by was kochał jako swoją własność. Jeżeli mnie prześladowali, to i was będą prześladować. Jeżeli moje słowa zachowywali, i to wasze będą zachowywać. Ale to wszystko wam będą czynić z powodu mego imienia, bo nie znają tego, który mnie posłał. Teraz jednak widzieli, a jednak znienawidzili i mnie, i Ojca mego. Ale to się stało, aby się wypełniło słowo napisane w ich prawie. Nienawidzili mnie bez powodu.
Istnieje zatem pewna wrogość do prawdy, wrogość i niechęć do Jezusa Chrystusa i Jego nauki. Apostołowie otrzymali tę przestrogę od Zbawiciela nie w tym celu, aby zmieniać to, co mają głosić, by próbować dostosować się do tego świata, do jego mentalności, mówić językiem tego świata, lecz aby się nie lękali tej wrogości, aby nie byli nią zaskoczeni i byli na nią przygotowani. Aby mogli być odważni wobec takiej postawy i mężnie głosili prawdę Bożą, pamiętając o znaczeniu głoszenia tejże prawdy, która jest ich zadaniem, bo kto nie uwierzy, nie będzie mógł być zbawiony. W ostatnich dniach widzimy dobitny przykład, że słowa Jezusa są prawdą, że świat stoi w nieprzejednanej opozycji do prawdy Bożej. Istnieje wrogość, a nawet nienawiść między prawdą a kłamstwem, między dobrem a złem. A te nieprzejednane przeciwieństwo Ducha Chrystusa Pana i Ducha tego świata prowadzi do nienawiści i ataków na Boże prawdy. Jak Jezus był prześladowany, tak i ci, którzy Jego naukę głoszą, będą prześladowani. Jak Jezus był oczerniany i zwalczany, tak będzie również z Jego nauką, której strzec mają apostołowie. Zauważmy, że teraz obrona życia poczętego określana jest jako mianem posiadania krwi na rękach, jako tyrania, jako coś okropnego. Czyż to nie jest diabelska przewrotność, że właśnie bycie za życiem wprowadza oszczerstwo nienawiści i morderstwa? Tylko diabeł może tak przekręcić prawdę Bożą, aby odwrócić ją. To jest wielka przewrotność diabelska. Ale co gorsza w tej całej sytuacji, która pokazuje ponadczasowość słów Jezusa, że wielu tych otwartych katolików dalej wierzy w religijną, polityczną poprawność, która zatriumfowała po Soborze Watykańskim II. Ten nieuzasadniony optymizm, że otwierając się na świat, coś da się osiągnąć, że będzie można zbudować jakiś nieokreślony pokój i zgodę. Ta fałszywa próba dogadania się ze światem i pójścia na kompromis to szaleństwo i zdrada. O ile jeszcze wtedy, na początku tej myśli, można było mówić o pewnej naiwności, to jednak ostatnie lata, a szczególnie ostatnie dni pokazują, że świat nie chce Boga, że ten duch tego świata z Bogiem walczy.
Gdyż błąd zawsze nienawidzi prawdy. A rozwiązaniem nie jest używanie języka świata i chęć dogadania się i pójścia na kompromis, lecz odważne i bezkompromisowe głoszenie prawdy w sposób rozsądny i roztropny, ale bez żadnych ustępstw i zgniłej ugody, gdy mówimy o zasadach i prawdach. Ustępstwa i kompromisy prowadzą do zatracenia sensu prawdy i zachęcają do kolejnych ataków na nią i przesuwania linii sporu i żądań wobec postawy Kościoła. Te ataki, które są czymś wyjątkowym w historii Polski, ataki na kościoły w Polsce, ale też i w innych krajach, to są owoce tego kompromisu, chęć przyjęcia ducha tego świata do wewnętrznego życia kościelnego. Laicyzując swą postawę wobec Boga i prawdy, utwierdza się błądzących, że nie ma żadnych świętości i nie ma żadnej obiektywnej prawdy, że wszystko to kwestia dialogu i dojścia do wspólnego stanowiska. My trochę ustąpimy, wy trochę ustąpicie, wszyscy będą szczęśliwi. Owoce widzimy teraz. Te wszystkie slogany, którym politycznie poprawni duchowni od wielu, wielu lat mówią i zatruwają umysły wiernych, należy odrzucić. Te slogany typu nie należy szukać tego, co nas dzieli, ale tego, co nas łączy. To klęska, którą widzimy na naszych oczach. Są to puste slogany usprawiedliwiające swą kompromisową postawę wobec prawdy. A przecież Chrystus, mądrość wcielona, Syn Boży, który stał się człowiekiem, nakazał apostołom nie prowadzić dialog, nie dogadywać się ze światem, lecz głosić prawdę i nakazywać pod groźbą życia wiecznego, aby Jego naukę zachować. Nie dyskutować z nią, nie próbować ją dopasować do obecnej mentalności, ale przyjąć całkowicie. Bo kto nie uwierzy, nie będzie mógł być zbawiony. Kto nie zachowa nauki Chrystusa tak, jak ją Chrystus głosił, nie może być zbawiony. Dlatego, drodzy wierni, prośmy świętych apostołów o to, abyśmy przylgnęli całym sercem do prawdy katolickiej, abyśmy trwali przy niej nawet jak wiąże się to z pewnymi prześladowaniami i niechęcią ze strony świata.
Trwajmy przy prawdzie katolickiej, tej jedynej prawdzie, jaką mamy, ale również prośmy za biskupów, aby oni, którzy są następcami apostołów, nie byli tylko właśnie następcami apostołów, lecz również ich naśladowcami, aby odważnie i mężnie głosili prawdę Bożą, by nie lękali się tego świata i prześladowań, ale głosili Chrystusa, naszą jedyną nadzieję na życie wieczne. Aby odważnie głosili prawdę Bożą, porzucając tę polityczną poprawność dialogowania. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.